Cześć, witaj w mojej kuchni. Dzisiaj na kanale coś, czego jeszcze nie było. Bardzo dobrze wszystkim znana malinowa chmurka bez pieczenia. Połączenie pokruszonych biszkoptów, galaretki z malinami i bitej śmietany daje totalną rozkosz dla podniebienia. Jestem przekonana, że w każdej szafce kuchennej znajdą się wszystkie produkty na te deserki, także polecam zrobić na weekend, bo są naprawdę pyszne i szybkie w przygotowaniu, a co najważniejsze nieprzesłodzone. Galaretki rozpuszczamy w 500 ml wrzątku, studzimy i odstawiamy do lekkiego stężenia. Biszkopty drobno kruszymy. Na dno pucharków po około 3 łyżki. Następnie wkładamy maliny. W czasie, kiedy galaretka tężeje, możemy sobie podprażyć migdały i zrobić krem do deserków. Na suchą patelnię wsypujemy płatki migdałowe i prażymy przez kilka minut na minimalnym ogniu, aż będą lekko złote, od czasu do czasu potrząsając patelnią. Tężejącą galaretkę przekładamy do rękawa cukierniczego i napełniamy nią pucharki. W misie miksera umieszczamy 350 g schłodzonego mascarpone, 200 g śmietany kremówki 30% również schłodzonej oraz 3 łyżki cukru pudru. Ubijamy na sztywno. Ubitą śmietankę przekładamy do rękawa cukierniczego i napełniamy pucharki.
Pokruszonymi bezikami oraz wcześniej przygotowanymi płatkami migdałowymi. Gotowe deserki przechowujemy w lodówce. Sami właśnie widzicie, że deserki są bardzo proste w przygotowaniu, więc mam nadzieję, że Was zainspiruje i na któryś weekend zrobicie. Niedługo na kanale zaczną się pojawiać propozycje kulinarne na święta Bożego Narodzenia. Będą to m.in. pierniczki, ciasta oraz dania na stół wigilijny. Więc jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zachęcam Cię do tego, aby nie przegapić żadnego filmiku z pyszną propozycją. Do usłyszenia niebawem. Cześć!